Cześć motocykliści, <laughs> witam Was na moim kanale dotyczącym Daelima Daystara. Mój akurat jest z firmy R M T Polski. No i co, chciałem się z Wami przywitać. Aktualnie jestem w trakcie docierania motocykla i dzisiaj na króciutko <laughs> chciałem Wam pokazać moją pierwszą stówkę.
Witajcie motocykliści. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o tym, dlaczego mój wybór padł na R M T Daystara sto dwadzieścia pięć. Od dawna marzyłem o jeździe motocyklem, najlepiej chopperem lub cruiserem, jak amerykańscy kowboje dwudziestego wieku. Problemem z mojej strony było zrobienie prawa jazdy k-, kategorii A. Problem polega na tym, że w międzyczasie zrobiłem już pozostałe kategorie i robienie kolejnej wydaje mi się nudne, jest już trochę męczące, kolejny raz się uczyć i zdawać.
Około dwa trzy lata temu dowiedziałem się przypadkiem, że posiadając minimum trzy lata prawo jazdy kategorii B, można jeździć motocyklami klasy sto dwadzieścia pięć. Spełniam ten warunek już od dawna, tak więc rozpocząłem poszukiwania potencjalnego motocykla. Wspomniałem, że w zakresie moich poszukiwań były motocykle typu Chaucer Cruiser, a z młodzieńczych lat pamiętałem, że najbliższy temu typowi był Junak. Sprawdziłem aktualną ofertę Junaka i wahałem się pomiędzy M dwanaście, M piętnaście i M szesnaście. Najbardziej podobał mi się Junak M piętnaście, ale właściciel marki promował go przez dwa lata, a w ofercie go nie było. Skierowałem swoje zainteresowanie na pozostałe dwa modele i z nich jednak bardziej podobał mi się Junak M dwanaście Vintage w brązowym malowaniu. W ten sposób trafiłem na YouTube na kanał Obłędny Czort kolegi z okolic Kwidzyna nad Wisłą. Oglądając jego filmiki coraz bardziej przekonywałem się do tego modelu Junaka. YouTube ma to do siebie, że sam sugeruje inne odcinki i w ten sposób trafiłem na Keewaya Superlighta sto dwadzieścia pięć. Wizualnie Keeway bardziej przypadł mi do gustu, ponieważ jego szeroki, przepastny zbiornik i wskaźnik poziomu paliwa na nim wywarły na mnie ogromne wrażenie. W taki sam sposób YouTube zaproponował mi Daelima V L Daystara sto dwadzieścia pięć oraz jego polską wersję R M T. To było jak trafienie piorunem. Obejrzałem wszystkie polskie odcinki o R M T i nabierałem przekonania, że to jest model, którego szukałem dla siebie. Trafiłem na kanał Adi Motofish z Birmingham, który opisywał swojego Daystara z dwa tysiące szesnastego roku i przejechał na nim ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów. Zacząłem porównywać Daystara do modeli motocykli sto dwadzieścia pięć, które wcześniej mnie zaintrygowały i w każdej kalkulacji matematycznej i statystycznej wychodziło mi, że muszę wybrać Daystara. Rozpocząłem poszukiwania motocykla, najlepiej nowego, ponieważ nie jestem mechanikiem i nigdy wcześniej nie jeździłem ani na motorowerach, ani na motocyklach. Okazało się, że R M T posiadał w swojej ofercie model Daystara do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Spóźniłem się o rok. Oczywiście można było znaleźć na portalach ogłoszeniowych owe sztuki, używane od pół roku lub roku, będące jeszcze na gwarancji. Niestety to nie to, czego szukałem. Chcę nową maszynę, przyświecała mi taka myśl przewodnia i trafiłem na dwie ostatnie nowe sztuki z dwa tysiące siedemnastego roku. Jedna w Krakowie, druga w Zamościu. Mieszkam pod Wrocławiem, trochę daleko. Traf chciał, że nadarzyła się okazja pojechać do Krakowa i przy okazji zobaczenia Daystara na żywo. Pojechałem. Był. Usiadłem na nim, złapałem za kierownicę i już czułem, jak nim jadę. Czułem nawet wiatr we włosach i opływający moje policzki. Widziałem te bezkresne krainy, które przemierzam lokalnymi drogami z prędkością zwiedzającą. Już był mój.
Okazało się, że nie można go kupić, ponieważ ktoś ukradł korek wlewu paliwa i sprzedawca czekał na tę część. Oznajmił mi, że potrzebuje około miesiąca. Ze smutkiem wracałem do domu, jednocześnie czułem, że mimo wszystko wybór serca był właściwy. Po powrocie wybrałem się do lokalnego dealera motocykli sto dwadzieścia pięć, przysiadłem do Keewaya Superlighta oraz Junaka M dwanaście i miałem zagwozdkę. Jeszcze raz dokonałem analizy owych trzech modeli i całokształt przemawiał mimo wszystko za R M T Daystarem. Najmocniejszy silnik, prawie trzynaście koni, pomimo wyższej wagi sprawiał w moich oczach najmocniejszy model, do tego chłodzenie silnika olejem, wygląd i pochodzenie oraz jako jedyny posiada napinacz łańcucha. Jako jedyny jest produkowany w Korei Południowej, pozostałe dwa w Chińskiej Republice Ludowej. Jeszcze raz uruchomiłem kanał Adi Motofish i okazało się, że Daystar też ma swoje wady. Mianowicie brak porządnego serwisu i dostępu do części, i to w Wielkiej Brytanii, kraju pierwszej kategorii. W Imperium Światowym, może byłym, ale zawsze imperium. Sprawdziłem na stronie właściciela polskiego Daystara i spora część części jest dostępna. Jednocześnie dopisałem się na forum Daelima w Polsce i podpytałem innych użytkowników o usterkowość i dostęp do części. Konkluzja była następująca. Prawie się nie psują, a części w razie czego można sprowadzić z Korei. Jeszcze raz sprawdziłem opinię jedynego polskiego użytkownika Daelima V L Daystara sto dwadzieścia pięć w klasie Euro cztery na YouTube, czyli Adiego Motofisha, i on mimo wszystkich swoich negatywnych przygód polecał motocykl i jazdę nim. Dokonałem przeglądu dostępności nowych R M T Daystar i był ten w Zamościu. Cenę również miał przekonującą, był sporo tańszy od krakowskiego. Zadzwoniłem i okazało się, że za niewielką kwotę mogą przywieźć mi go za tydzień. Podjąłem decyzję ostateczną. Kupuję mojego R M T Daystara sto dwadzieścia pięć. Jednocześnie zakupiłem odzież do jazdy motocyklem i kask i oczekiwałem na przyjazd mojej maszyny. Przyjechał do mnie dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego roku w niedzielę. Wyglądał super. Co prawda miał pęknięty klosz tylnej lampy, prawdopodobnie podczas montażu, ale tyle szkód to nic. Cena była konkurencyjna. W poniedziałek pojechałem go zarejestrować, wykupić polisę i wziąłem się za naukę jazdy. Zamówiłem lampę na portalu aukcyjnym. Lampa była od starszego modelu i klosz nie pasował. Musiałbym wymienić całą lampę, nie chciało mi się. Zamówiłem więc sam klosz z Korei, ponieważ polski dystrybutor marki aktualnie nie posiada jej w swojej ofercie. Dzień za dniem poznawałem moją maszynę, uczyłem się nią jeździć i wyszło, że wzery, wżery na rurach amortyzatorów przednich spowodowały rozszczelnienie uszczelniaczy, co skutkowało puszczaniem oleju na lagach, ale ten temat omawiałem już w odcinku osiemnastym.
Tak więc na zakończenie sezonu dwa tysiące dwudziestego w moim wykonaniu krótkiego, bo zaledwie dwumiesięcznego, podsumowanie i ocena. W czasie od dwudziestego września do czternastego grudnia dwudziestego roku przejechałem łącznie tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć kilometrów. Z każdym kilometrem jazda sprawiała mi coraz większą frajdę. Motocykl przez pierwszy tysiąc kilometrów docierał się w sposób zasadniczy. Po pierwszej wymianie oleju tak jakby zrzucił garba, biegi zaczęły lżej, delikatniej wchodzić, łatwiej mi już było znaleźć neutrala. Silnik też dostał więcej mocy, przestał się ewidentnie męczyć. Aktualnie jeszcze nie osiągnął swojej pełnej mocy, ale jest już coraz bliżej. Trochę się jeszcze bałem wkręcać go na maksymalne obroty, czyli pod dziewięć tysięcy. Daystar jest masywny i ciężki, dobrze trzyma się drogi, choć ja jeździłem jesienią i niestety niższe temperatury powodowały już momentami uślizgi tylnego koła. A ja jestem niedoświadczonym motocyklistą i się najzwyczajniej bałem kilka razy. Zazwyczaj kandydaci na motocyklistów zadają pytanie o wygodę siedzenia, jak będą na danym moto wyglądali. Ja mam sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, siedzi mi się wygodnie, jestem wyprostowany, stopy nie męczą się podczas jazdy, ponieważ opierają się na stopkach kierowcy. Czasami zauważam, że kością ogonową opieram się już o początek siedzenia pasażera, czyli jestem maksymalnie cofnięty. Mimo to jeździ mi się bardzo wygodnie, co pragnę podkreślić. Ręce mi się w ogóle nie męczą, czyli są w prawidłowej pozycji. Podczas zatrzymania nogami sięgam podłoża z kolanami na lekkim ugięciu. Najdłuższa moja trasa wyniosła sto pięćdziesiąt kilometrów z przerwą w połowie około trzydziestominutową, ale nie czułem w ogóle zmęczenia, a jedynie radość z jazdy i smutek z cieknących lag. Teraz lagi są nowe, to na wiosnę będzie hulaj dusza. Tak czuję. Wad motocykla na chwilę obecną nie dostrzegłem. Co prawda raz lewa stopka mi się poluzowała, ponieważ zgubiłem śrubę mocującą i nie mogłem zmieniać biegów. Na szczęście przekręciłem z prawej stopki i do domu wróciłem. Musiałem dokupić nowe śruby. Wzmocniłem mocowanie stopek, ponieważ kupiłem dłuższe śruby i założyłem na nie nakrętki samokontrujące, czyli ulepszyłem model. Nie wiem, czy to moja wina, że nie sprawdziłem dokręcenia tych śrub. Natomiast po tym zdarzeniu dokręciłem wszystkie śruby, do jakich mam dostęp, dla własnego bezpieczeństwa. I na chwilę obecną nic się nie dzieje. Wspomniane lagi raczej nie są wadą producenta, lecz prawdopodobnie sprzedawcy i niewłaściwego przechowywania motocykla przez niego w okresie późna jesień, wczesna wiosna, przez trzy lata stania na salonie.
Potwierdza tę tezę kilka delikatnie skorodowanych śrub, co świadczyłoby o tym, że Daystar był przechowywany na świeżym powietrzu. Summa summarum, Daystarka kupiłem taniej, ale po zakupie nowych lak wyszło na to samo, gdybym kupił w normalnej cenie trochę później w Krakowie. Na chwilę obecną nie żałuję, bo dało mi to wiele nowych doświadczeń. Przede wszystkim odważyłem się i samodzielnie wymieniłem zawieszenie przednie. Samodzielnie zamontowałem sakwy boczne, co wymagało rozkręcenia siedziska i boków błotnika tylnego. Dla mnie to są sukcesy, ponieważ nie jestem mechanikiem i nie za bardzo lubię się brać za mechaniczne prace. Z drugiej strony byłem zmotywowany i zainwestowałem w kilka akcesoriów warsztatowych. I dzięki temu sprzętowi praca sprawiała mi przyjemność, a to skutkuje na przyszłość motywację do wszelkich prac przy Daystarku. I teraz coś o planach na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy oraz dalszą przyszłość. Chciałbym zamontować jeszcze gmole. Ponadto w pewnym stopniu przygotowałem się już na turystykę motocyklową. Turystykę motocyklową w klasie sto dwadzieścia pięć. Zakupiłem już namiot, matę samopompującą do niego, piecyk gazowy, gdyby wyprawa była na biegun północny, hamak z moskitierą, rollbag pięćdziesięciolitrowy, tarp dwa na trzy metry jako dodatkowa osłona namiotu bądź motocykla. Kusi mnie jeszcze zakup torby siedemdziesięciolitrowej firmy S W Motech Drybag siedemset na siedzenie pasażera oraz drugi rollbag pięćdziesięciolitrowy. Ale ten drugi może już będzie zbędny, jeśli kupię Drybaga siedemset. Wtedy nie pozostanie nic więcej jak spakować się i w drogę, gdzie oczy poniosą. Daystar waży około sto sześćdziesiąt sześć kilogramów, przystojny motocyklista około dziewięćdziesięciu, więc na pakunek zostaje tylko siedemdziesiąt cztery kilogramy. Maksymalnie załadowany Daystarek niestety straci na mocy i dynamice. No ale to trzeba zrobić testy. O, już jest temat na jeden z odcinków w przyszłym sezonie. Marzę w pierwszej kolejności o podróży dookoła Polski. Poza tym jest w naszym kraju tyle do zobaczenia, że na kilka sezonów można grafik wypełnić. W kolejnym etapie i wraz z nabraniem większego doświadczenia oraz znajomości Daystara to podróż na Nordkap w Norwegii. Z tym, że wiąże się to ze zrobieniem brakującej kategorii A. Liczę po cichu, iż w najbliższych latach kolejne państwa Unii Europejskiej będą dopuszczały jazdę sto dwudziestoma piątkami na kategorię B prawa jazdy. Wówczas inne kierunki w Europie można by obrać. Inspiracją do takich podróży była dla mnie konfrontacja Junaka M dwanaście Vintage dokonana przez youtubera o niku Adbuster oraz podróż Rometem Hartem na Nordkap dokonana przez innego youtubera, youtubera M Adrian Garage.
Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w nowym sezonie dwa tysiące dwudziestego pierwszego razem z moim R M T Daystarem sto dwadzieścia pięć.